Powiedziałbym, że naszym celem nie było zdobycie jednego punktu, a wygranie tego spotkania, no bo wiedzieliśmy, że jeszcze teoretycznie możemy być na siódmym miejscu i na tym nam zależało. Dlatego walczyliśmy o pełną pulę i super, że się udało zdobyć 3 punkty. No myślę, że będziemy po prostu starali się realizować swój plan, ryzykować na zagrywce, grać mądrze i damy z siebie wszystko. Na pewno ta zwyżka formy może cieszyć przed playoffami. Na pewno dało nam też to dużo pewności siebie i z niecierpliwością czekamy na ten środowy mecz.
Od razu my sobie ustaliliśmy, że gramy o wygraną, bo wiadomo, że każdy mówi, że cel minimum to był jednak jeden punkcik, ale dla nas było podstawowo wygrać, bo też mamy wielką szansę, żeby zająć siódme miejsce, nie ósme tylko. W tych meczach mieliśmy swoje problemy, jak praktycznie w każdym falujemy troszeczkę. W tym meczu bardziej się udało nam ustabilizować formę, gdzie potrafiliśmy utrzymać koncentrację. Tylko nam troszeczkę uciekła w trzecim secie, gdzie mieliśmy chyba przewagę 5 albo 6 punktów. Wtedy trochę takie rozkojarzenie, przeciwnik to wykorzystał, dowiózł zwycięstwo do końca, ale już w trzecim pokazaliśmy, że byliśmy lepsi i wygraliśmy ten mecz. Zawsze dajemy siebie 100%.
Na pewno chcieliśmy przedłużyć ten mecz do 5 setów z racji tego, że atmosfera na tej hali jest naprawdę fantastyczna i mimo że dla nas ten mecz był tak naprawdę o nic, to z przyjemnością przebywało się na płycie boiska, bo w takiej atmosferze niezbyt często ma się okazję grać i troszkę żałujemy, że nie było tych 5 setów. Większość sezonu w naszym wykonaniu była słaba i trzeba to sobie jasno powiedzieć. Myślę, że każdy z nas oczekiwał ciut, ciut więcej od siebie, ale ta końcówka mimo wszystko cieszy, że wszyscy chłopacy zebrali się tak naprawdę przede wszystkim psychicznie do lepszej gry i żeby te nastroje na przerwę pomiędzy sezonami poprawić, także to jest na pewno jeden pozytyw tego sezonu.